20 tysięcy złotych miesięcznie. Co z tego, że tyle miesięcznie zarabiasz? Jeżeli nie macie z twoimi bliskimi, jeżeli każdy miesiąc zaczynasz tak naprawdę od zera. Wiesz, co powoduje inwestowanie w nieruchomości? Generuje tobie stabilny, zasejwowany zysk co miesiąc. Czyli jeżeli zaczynasz dany miesiąc od tego, że chcesz spędzać czas ze swoimi bliskimi, to mimo wszystko masz 20 tysięcy złotych każdego piątego dnia miesiąca. I my to robimy z naszymi wspaniałymi inwestorami, inwestując w produkty, które maksymalnie nam się zwracają w 5 lat, czasami w 2 lata. Teraz, jeżeli Ty się chcesz dowiedzieć, w jaki sposób możesz połączyć swój etat i ochronić pieniądze przed inflacją, to zapraszam Cię na całkowicie bezpłatne szkolenie, na którym pokażę Tobie, jak możesz pracować mądrze, a nie ciężko, inwestować w nieruchomości, które będą raz inwestujesz, wielokrotnie zyskujesz, będą Ci się regularnie zwracać. Więc miej wspaniały dzień, klikaj link poniżej, widzimy się po drugiej stronie. Jeżeli nie ma linku, napisz w komentarzu chcę więcej, a wówczas udostępnię Tobie bezpośredni link do naszego spotkania. Miej wspaniały dzień jeszcze raz. Dzięki.